Cześć kochani!
Zapraszamy Was na ostatni, finałowy odcinek e-postołów.
Dobrze się bawcie. A teraz otwieramy Pismo Święte na Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 28, werset 16.
11 zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Idźcie więc i nauczajcie. Jak to można robić? Wiecie, jest wiele sposobów na to. Wiele osób ma w sercu takie wątpliwości. Czy na pewno Bóg jest? Czy na pewno działa? Czy na pewno jest dobry? Wiecie, co bardzo, bardzo pomaga, żeby wzmocnić to przekonanie, że Bóg naprawdę jest? Bardzo prosta rzecz. Kiedy powiesz, że wierzysz w Boga. Kiedy powiesz, że wierzysz w Bogu. I to możesz zrobić w szkole. Kiedy twój kolega lub koleżanka to usłyszą, to tak jakby nabrali siły, bo oni bardzo tego potrzebują. Kiedy twój nauczyciel usłyszy to, on też nabierze bardzo siły, bo potrzebuje usłyszeć od kogoś, że naprawdę Bóg jest i że ty wierzysz. Dla mnie jako taty, jako ojca, to jest niesamowite słyszeć od was, dzieci, że wierzycie w Boga.
To bardzo buduje moją wiarę, bardzo buduje wiarę dorosłych osób. Kiedy widzę was, kiedy mówicie, że wierzycie w Boga, kiedy widzę moje córki, które mówią, że wierzą w Boga. Mamy taką dziewczynkę, troszkę starszą od was, która przychodzi na nasze zajęcia, która na przykład razem ze swoją koleżanką w czasie przerwy w szkole spotykają się, czytają Ewangelię i rozmawiają o tym. Albo druga dziewczynka, trochę starsza od was, która na Facebooku, Instagramie śmiało i odważnie pisze: wierzę w Boga, Bóg jest dobry. Wykorzystujcie tę okazję, żeby powiedzieć: wierzę, że Bóg jest, wierzę Bogu. Albo na przykład, że Bóg wysłuchał waszej modlitwy. Żeby opowiedzieć komuś, co się wydarzyło, co Bóg zrobił. Miałem parę dni temu taką ciekawą sytuację. Moja córka zdawała egzamin bardzo trudny z medycyny i pomyślałem sobie, stanę za ścianą i będę się modlił za nią oraz panią profesor. Stałem tam za tą ścianą i modliłem się, kiedy ona przez internet zdawała egzamin. I modliłem się w prosty sposób. Cytowałem fragment Słowa Bożego. I wiecie, co się stało? To był bardzo trudny egzamin, a ona dostała piąteczkę. Proście Boga o różne rzeczy, a później opowiadajcie swoim znajomym. To będzie bardzo wzmacniało ich wiarę. Opowiadajcie waszym rodzicom, waszym nauczycielom, to będzie bardzo wzmacniało ich wiarę. I to jest jeden ze sposobów. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
Wiecie, że w tą sobotę jest święto zesłania Ducha Świętego? I teraz, gdy będziemy się modlić, będziemy Go prosić o to, aby On przychodził i wypełniał nas całych. Więc wyciszcie się na chwilkę i modlimy się. Panie Boże, tak bardzo Cię proszę, abyś wypełniał każde dziecko, które oglądało te filmiki. Abyś wypełnił całe ich rodziny Twoją obecnością. Abyś, Panie, przyszedł do ich serc. Aby mogli zakosztować, jak dobry jesteś, abyś wzmocnił ich wiarę. Aby oni też nabrali siły i tą siłę, i tą wiarę mogli przekazywać swoim kolegom, koleżankom, swoim rodzinom. Proszę Cię o to, Duchu Święty. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
A teraz przechodzimy do warsztatów. Nie będą one w takiej formie jak dotychczas. Nie będziemy rysować, nie będziemy składać origami, ale będziemy mieć dla Was różne challenge. Powodzenia!
Zadanie numer 1. But. Trzeba przekręcić się z pleców na brzuch, tak żeby but nie spadł.
Zadanie numer 2. Kolanko. Chodzi o to, żeby trzymając jedną dłonią stopę, wstać tylko na jednej nodze.
Zadanie numer 3. Woda. Kładziemy sobie butelkę na czole i próbujemy wstać.
A teraz mamy challenge numer 4. Będzie on polegał na podniesieniu tego taboretu. Nasze nogi muszą przywierać mocno do ściany. Nasz taborecik musi być blisko nas, a odległość między nogami bardzo krótka. I teraz musimy podnieść ten taboret. W taki sposób.
A co to jest?
To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść.
Głosząc Ewangelię wszelkiemu stworzeniu!
Głosząc Ewangelię wszelkiemu stworzeniu!
Na cały świat!